Witam was, z tej strony Gregor, witam was ponownie na Cytadeli Gregora, gdzie będziemy przechodzili dalej grę Elden Ring, a dziś będziemy przechodzili Katakumby Burzowego Wichru. Rozsiądźcie się wygodnie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz pod filmikiem oraz dołączcie do mnie na Cytadeli Gregora, serwerze Discordu link znajdziecie w opisie, a ja zapraszam was do oglądania. Zobaczmy, co ta lokacja ma dla nas do zaoferowania, bo już tutaj częściowo byliśmy na streamie pierwszym z Elden Ringa, ale nie przeszliśmy całkowicie. Wiemy, że tutaj są wredne gremliny, które będzie trzeba uważać, bo one wywołują krwawienie. Ale my mamy teraz o wiele łatwiej na nie. Jesteśmy bardziej przygotowani do starcia z nimi. No, są pokonane i tutaj jest jeszcze jeden przedmiot. Nie, to jest po prostu świeczka. Więc zobaczmy, co dalej ta lokacja ma dla nas do zaoferowania. Te drzwi będą zablokowane? Będą zablokowane, więc... Idziemy tędy i tutaj pamiętam, że będzie więcej chyba tych gremlinów. Ta, będzie ich więcej. Tylko którędy mamy iść? O, to jest pytanie. Okej, idzie na nas. Jeden gremlin z głowy. Tam widzę jeszcze jednego. Jest chyba jeszcze jeden. Nagrobny fiołek. Dobra, jest teraz on nasz. Nie dajmy się zabić. Dobra, kolejny gremlin z głowy. Bieganie, może spróbuj tego. Dobra. Biegiem, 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 biegiem. Tam nie widzę, żeby był jakiś mechanizm, ani nic. Więc musimy się tutaj zgrać.
Oj, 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 oj. Okej. To była pułapka pełna gremlinów. Aż pięciu. No ale przynajmniej zdobyliśmy przedmiot. Dobra, wracamy do katakumb bu- burzowego podnóża. I postarajmy się na spokojnie podziałać. Ciekawe, czy ogień ich rani. Chyba jednak nie. I coś się stało. Jak my to wyłączyliśmy? Autentycznie nie mam pojęcia. Ale chodźmy stąd. I zobaczmy, co znajdziemy tutaj. Dobra, to jest chyba piętro wyżej. Dobra, jeden gremlin z głowy, został drugi gremlin. Widzę jeszcze jednego gremlina. Jest ich więcej. Okej, ten upiór, miałem wrażenie, że za chwilę nas zaatakuje. Okej, prochy wędrownego szlachcica. Nie wiem, co te prochy nam dadzą, ale warto spróbować i je wypróbować. Co nam przyzwie wędrowny szlachcic? Okej, tutaj ich nie możemy przyzywać, więc zobaczmy opis.
Wędro... Pięciu wędrownych szlachciców. Hmm. To akurat może się przydać. Czy tą dźwig... Dobra, tą dźwignią otworzyliśmy drzwi. Jest jednego gremlina mniej. No panie gremlinie! Spodziewaliśmy się czegoś więcej. I tu chyba jest boss. Więc zrobimy jedną rozsądną rzecz. Zanim pójdziemy do tego bossa. Odnowimy sobie surowce. Dobra, zobaczmy. Broń gotowa, prochy gotowe. Wchodzimy. Ogar pochówku złotego drzewa, dobra. Szlachcice, do boju! Okej. Trochę dziwny ten boss, ale ci szlachcice przynajmniej się sprawują. I po ogarze. Prochy szlacheckiego czarodzieja. To brzmi dobrze. To brzmi jak całkiem ładna nagroda. I to wygląda dość groteskowo. Naprawdę nie chcę wie... Czy to drzewo jest zrobione... O, jasny gwint, dobra. Zaczynam chyba rozumieć, z czym mamy tutaj do czynienia do końca. Mamy tutaj do czynienia chyba z drzewem zrobionym ze zwłok. Przypomina się mi się przez to klanarchia.
A czemu akurat Klanarchia? Z prostego powodu, w Klanarchii było coś takiego, że druidzi tam robili z ludzkich, że po prostu z ludzi robili żywe drzewa. Ale tak by się prezentowały katakumby, katakumby Burzowego Podgórza, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam was także na inne filmiki na moim kanale. Bawcie się dobrze, ja będę się żegnał. Na razie!